Też pana Romualda Piątka. Panie Romualdzie, dlaczego pan pali flagę, jaką tu mamy?
Benzyną trzeba. Tak jak myśmy ją spalili, to benzyną podlewali.
Izraela. Żydowską flagę. Panie Romualdzie, dlaczego pan tu pali tą flagę? Ostatnio jak byliśmy pod ministerstwem, człowiek z Mossadu powiedział: spalcie wszędzie tą flagę, byle nie pod ambasadą.
Pod ambasadą.
Dlaczego pan wybrał to miejsce? Właśnie Ministerstwo Sprawiedliwości.
Bo tamto uniemożliwiło, a tu wiadomo, że jest bardzo dużo zdrajców. Również między innymi jest taka sprawa, że na przykład państwo polskie obywatelem polskim pochodzenia izraelskiego tak samo nie zwróciło majątku.
Benzyną trzeba podlać.
Flaga Izraela płonie. Płonie flaga żydowska. No, jak wielu mówi, w tym oto budynku, w ministerstwie, jak i w całym wymiarze sprawiedliwości, no bardzo dużo ludzi prawdopodobno pochodzenia żydowskiego. Może dlatego pan Romuald wybrał to miejsce. Czyż jest coś w tym?
No, jeśli zapowiedziałem, że będzie spalona, to będzie spalona, a zrobimy skandal międzynarodowy.
No ale czy jest coś w tym, że właśnie w Ministerstwie Sprawiedliwości, jak wielu mówi, i ja też to jakoś tam potwierdzam, wielu ludzi jest pochodzenia żydowskiego właśnie.
Jeśli ja bandycie Gowinowi dałem do rąk własnych 3 pliki dokumentów i on się nie odezwał, to jest w tej chwili oskarżonym. Ja mam 10 aktów oskarżenia, które mi nie nadają biegu.
No właśnie, ta flaga tak się topi, topi. O, w tej chwili właśnie długo się pali dosyć.
No to dobrze się długo pali.
Gwiazda Dawida zaczęła płonąć. No dla wielu przykro to, ale Romuald wszelkimi sposobami
Ja mogę kilka spalić, a ich zmuszę do procesu.
chce właśnie zmusić władze polskie do procesu. No może Żydzi się obrażą. Może się obrażą i może kogoś zmuszą do tego, by właśnie dla pana Romualda wytoczyć proces. Proces, no, gdzie Romuald właśnie nie pali siebie, nie podpala siebie, tylko pali właśnie różne flagi.
No jeśli ja prezydenta nazywam... A co to jest za autorytet państwa polskiego, jak ja spaliłem polskie flagi, odmowa wszczęcia śledztwa? Jeśli ja nazywam państwo polskie bandyckie, judaszowskie, totalitarne, odmowa wszczęcia śledztwa?
No, bardzo mocno się pali tym razem.
Jeśli ja prezydenta nazywam skurwielem, gnojem i debilem i nie chcą sprawy robić, co to znaczy? To znaczy, kto się boi procesu?
No myślę, panie Romualdzie, że przynajmniej ci, którzy tak zwani, bo może to nie są Żydzi, tak zwani, którzy może podszywają się pod naród żydowski i pracują w naszym wymiarze sprawiedliwości. Może prawdziwi Żydzi obrażą się i zaatakują tych ludzi, bandytów, którzy tworzą ten rzekomy wymiar sprawiedliwości.
To oni sobie myślą, że jak telewizje będą milczeć, tygodniki będą milczeć, dzienniki będą milczeć. Ja te pismo zniesławiające Komorowskiego, Tuska, Seremeta i tak dalej, szefom wszelkich komisji sejmowych rozdałem i żadnej reakcji nie.
No właśnie, żadnej reakcji na wszelkie pisma pana Romualda nie ma, mimo to, że pan Romuald od wielu miesięcy pali już różne flagi. Na spalenie flagi polskiej był odzew, że jest to tylko płat materiału nieosadzony na maszcie. Jak widzimy, za każdym razem każda flaga jest osadzona na drzewcu. Także no, mamy, tak jak wspomniałem, Ministerstwo Wymiaru Sprawiedliwości. Tu namiot, tak jak na początku pokazałem, pani, która protestuje od ponad tygodnia. Pan Gawłowski z Koszalina, wiceminister środowiska w rządzie Tuska, jako lokalny z Koszalina bandyta, a tu pan Romuald walczy z lokalnymi i ogólnopolskimi bandytami wymiaru sprawiedliwości.
Tak. O mojej sprawie wszyscy bardzo dobrze wiedzą i żrą głupa. Jeśli jest sprawa antykomura za jakieś tam niby ala żarty, a ja tu całkiem poważnie, to czemu to nie robią? Antykomurze robią, a czemu mi nie robią?
No właśnie, no właśnie. Flaga izraelska, żydowska dopala się. No tak jak właśnie, no człowiek w ostatnim czasie, jak był Romuald pod ministerstwem, pod ambasadą Izraela, gdzie jeden z Mossadu zaproponował panu Romualdowi w innym miejscu.
Tak jak poprzednie flagi. Próbowałem. W innym miejscu.
No ja to się troszeczkę zaśmiałem, zapytałem, a dlaczegoż to w innym miejscu, a nie tu?
No to chyba to jest dobre miejsce.
No ale jak zaproponował, to wedle prośby i życzenia jest akurat tutaj Romuald doszedł do wniosku spalenia no, we właściwym miejscu, pod Ministerstwem Sprawiedliwości, a może niesprawiedliwości polskiej. No, może ktoś się rzeczywiście obrazi. No zobaczymy, zobaczymy.
Oni myślą, że jak nie będą reagować, to nie będzie sprawy.
Zobaczymy, co to będzie. Może ktoś rzeczywiście z narodu żydowskiego pomoże. Pomoże w tym, w rozwiązaniu problemu dla pana Romualda. Broń Boże, żeby to nie było tak, że ktoś pośle do piachu pana Romualda. Będziemy go ciągle, ciągle monitorować, filmować.
Tak jak Leppera. Na trzeci dzień Po zgonie, jak już się enzymy wszystkie środki rozłożyły, to oni wtedy na badanie dali.
No właśnie, ale miejmy nadzieję, że naród żydowski postąpi właściwie i pociągnie do odpowiedzialności odpowiednie służby.
To szukanie wycieku.
Służby państwa polskiego. Znaczy, to nie są służby państwa, to są mafijne służby, które otoczyły nasz naród polski, nie tylko, w którym państwie naszym, w naszej ojczyźnie żyje wiele narodów i które te narody wraz z Polakami niszczą, mordują. No, zakończyła się palić flaga, tak jak widzimy. Jak myśli pan, panie Romualdzie, czy coś będzie z tego? Nikt nawet nie wyszedł z ministerstwa.
Ja mogę... No, ale to już nie o to się rozchodzi. Ale wiadomo, że będzie puszczone w internet.
Mimo kamer tutaj, tu jak się coś dzieje, to momentalnie ktoś wychodzi, a tym razem jakoś dziwnym trafem nikt nie wyszedł.
No bo oni myślą, że w ten sposób nie będzie nadany głos. A my możemy powtórzyć i z 5 razy izraelską, i niemiecką.
No bo dlaczego izraelską? No myślę, że właśnie naród izraelski bardzo jest przywiązany do symboli swoich i może się w końcu obrażą oni i w końcu kogoś pociągną do odpowiedzialności.
Bo mi się... Tak.
Mam tylko nadzieję, że nie zrobią panu krzywdę, panie Romualdzie.
I najbardziej była... Tak. No miejmy nadzieję. Najbardziej była właśnie ostra reakcja tych służb pod ambasadą izraelską.
Także
Tydzień temu prawie, bo to było czwartego.
no tak, no była ostra reakcja, no ale jeden właśnie z Mossadu nawet mi zaproponował, żeby w innym miejscu, byle nie tu.
No, w innym miejscu zaproponował.
No, zaśmiałem się, dlaczego w innym miejscu? No ale jak gdzieś wybrał pan, panie Romualdzie, te miejsce,
Proszę. Tu obok pani głoduje i nie ma żadnej reakcji. No, co to za państwo jest, to jest autorytet?
no właśnie, no pani Urszula głoduje od tylu dni i nie ma reakcji. Zlicytowali jej majątek, chce przejąć bandyta Gawłowski majątek wraz z inną szajką tam właśnie w Koszalinie.
Tak.
No
Co to jest za autorytet państwa w ogóle? Jeśli na przykład Trybunał Konstytucyjny rok temu się wypowiadał w sprawie majestatu prezydenta, że należy robić procesy za zniesławiające, to ja zniesławiam Komorowskiego jako skurwiela, gnoja, debila, szuję kanali i tak dalej.
i nie ma reakcji.
No i na to nie ma reakcji. Ja pisma im zostawiam, nie ma reakcji. No ja tam posprzątam, bo policja raczej nie przyjadzie. I będzie tyle sprawy. Zaniosę do śmietnika
No jak widzimy.
i grunt, że filmik będzie puszczony.
No dobrze, nie będziemy tu już wiele,
Jeszcze ja biorę te śmieci, żeby nie mówili, że wiesz.
że zaśmieca. Romuald sprzątnie jeszcze resztki tego, żeby nie było, że zaśmieca, że brudzi i tak dalej. A raz jeszcze posprząta. Także Romuald w pełni kulturalny jest. Żeby ktoś nie pomyślał, że jakiś wieśniak przyjechał sobie i tutaj Warszawę nam zaśmieca. Nie, także widzimy, że Romuald bardzo skrupulatnie, bardzo...
Właśnie, bo jest artykuł 137 kodeksu karnego i za uprzednie spalenia flag polskich, tych zagranicznych, to próbują mnie z kodeksu wykroczeń, że ja zaśmiecam.
No właśnie. No właśnie.
Jest artykuł 137 kodeksu karnego, a oni chcą w ten sposób obejść kodeks karny.
Flagi tak.
Nie, powoli damy radę.
Myśmy
Ja myślę, że to starsze, że wiatr rozwieje.
No jak widzimy, jest już jak praktycznie czysto.
Mossadowi
Resztki takich tych to już wiaterek rozdmucha, to tak jak popiół z papierosa.
a później pułkownicy.
O, już resztki jeszcze Romuald tutaj dosprząta, także już właściwie zero śladu, tylko na kamerze widać, co tu się wydarzyło.
No, wiadomo, że zawiadomię ambasadę Izraela, że filmik jest puszczony i czekamy na reakcję.
Także uwiecznione. No właśnie, zobaczymy, co będzie.
No i to wszystko.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.
Też dziękujemy.